Czekaj, ja usiądę. Nie? Proszę Państwa, zima. Ej, automat się rozwalił.
W sensie?
Nie chcę zwrotnica na lewo.
Już dawno już nie działa.
No i zwrotnica padła. Ha, stoimy. Jeżeli nie ruszymy, no to stoimy.
Super.
No tak zwrotnica paść. O, świetnie.
Mogłem kurwa od razu pojechać, a żeby nie pierdolił, że...
Zajebiście.
Ej, Rysiu, to wypuścisz nas, tak to zrobimy zdjęcia.
Nie ma.
Tu śnieg spadł.
Przesuń się.
Dobra.
Dobra, jedź.
Jedzie.
Jedzie to.
Jedzie, Robert, jedzie.
Jezusie. Automatem, znaczy ręcznie musiał przestawić.
No przecież nie auto... Nawet zwrotnicy nie przeczyści, bo jest zapchana. Bo się nie ma jak przeczyścić.
Oj. O kur... Ja się...
Nie ma jak przeczyścić.
No, wbijaj. Ma, ola Boga.
Do Lego.
No szybciej, kurwa, Robert.
Ja też nakręcę. A co?
Dobra, aż trochę, bo ja sobie tak z głowy.
Mam
Trzech pocisków, no.
Dobra.
Witam.
No.
Dzień dobry.
Witam, Fanwindows tysiąc dziewięćdziesiąt sześć.
Tak.
Wentylator okna.
Wentylator okna, okno, wentylator.
Co się stało?
Wykolejenie.
Kolejenie przed brusem.
A gdzie? Wykolejenie przed busem. O.
Super.
Ja nie mogę. M P... M P K Łódź.
Gotowe na zimę.
Gotowe.
Napisali przecież.
Gotowe na zimę.
Jak ja nie mam nic, żeby czyścić zwrotnicę, nie wiem, czym będziemy czyścić. Zaraz jedzie na Plac Wolności po, po czwórce i nie będzie mógł nastawić.
Mogę się trochę przesunąć?
Wstyd, znaczy wstyd.
Już go dogoniliśmy.
Eh.
No bo tak się wlecze, no co poradzimy z takie korki?
Jak on zbiera całe tłoki teraz?
Ty masz naprawdę, Rysiu, łatwo teraz. Mało ludzi chociaż.
Łatwo, ale on będzie mnie opóźniał, więc wpadnę na kurczaki, żeby wyjechać za nim znowu.
Eh.
To jest tragedia. Super przygotowanie M P K Łódź.
Rowerzysta, mądry.
Tylko, tylko w Łodzi.
No.
Letnich oponkach.
Eh.
Jak Wrocław wypierdoli, to...
Wiesz, jak niektórzy jeżdżą jeszcze na oponkach letnich, bo nie byli przygotowani.
No połowa tych aut ma letnie przecież.
No.
Więcej tu nasypie, to będą w miejscu jeździć. Ruszać się, kurwa.
Ja.
Nie bój się.
Patrz jak wszystkie. Patrz jak wszystkie wożą. Jezus.
Rysiu, o której masz być na kurczakach?
dziewiętnasta dwadzieścia dwa.
O!
Życzę powodzenia.
Już powinienem być przy, przy Kamińskiego.
No to trochę w plecy jesteś.
Zanim tu na pięć was siadę, teraz to przejedzie, to...
To będziesz za dobre dwadzieścia minut w plecy.
To będziemy we dwójkę jeździć.
<laughs> W kółko. <laughs>
Zresztą jak już będzie bardzo opóźniony, to pewnie na rondzie go zawiozę.
To najwyżej się pójdziemy sobą na telewkę. Jeżeli będzie już tak opóźnienie, że...
Przecież tylko my tak potrafimy jeździć.
Wiesz, dzisiaj noc jest dłuższa, jak zjadę godzinę później, to i tak dłużej będę spał.
Eh.
Przecież Paweł podobno jechał, jechał na wszystkie pętle, jakie były możliwe. Bo wszystkie zwrotnice były tak, zakazali przestawiać.
Mówię, ja nie mam czym grzebać, tym nie dobiję, nie wydłubię i nie.
Też te, teraz tyle...
Zanim służby przyjadą, to piętnaście minut albo lepiej.
Teraz tyle aut się wtygowało, że to normalnie...
Ja mówię, to jest dopiero niecała dziewiętnasta, co będzie o dwudziestej drugiej, jak tak
Albo lepiej.
wszystko stanie.
Przecież jak już połowa linii stoi.
Właśnie.
Objazdem.
Mówię, jeszcze gdzieś w Łodzi niech się coś wypierdzieli.
No. I stoi, bo faza.
Najlepiej na E U T R-ze niech coś się...
Zejdź na schody trochę. Zejdź na schody. To jest masakra dzisiaj.
Dzwonić, żeby się na bok wzięły.
A co to by dało?
No dałoby. Byśmy mogli przyjechać, co najmniej byśmy za piętnastką byli.
Nie sądzę, co ty.
No widzisz, może jednak...
Nie, zaraz dopiero będziemy mogli dogonić, jak dojedziemy do świateł.
Nie, chyba teraz już powinien... Nie, nie dojedzie.
Przecież to jest dwie minuty stąd. Od, od, od do.
Nie dojedzie, nie. Tu chyba się... Nie, nie przeciśniemy się chyba, nie.
Tu to chyba tak.
Tu to się przeciśniemy na spokojnie.
A?
Tutaj już powinniśmy. No.
Ale tak dalej nigdzie nie dojadę.
No ale tu to, to już...
No to nie.
Trzymaj.
Masz. Le- mądrze zawieszony.
O, właśnie. Matko boska.
To był chyba feralny dzień dzisiaj. Tak co roku.
Dwa lata temu było najlepiej. Jak ja od Konstytucyjnej do Matejki jechałem pięćdziesiąt minut te dwa przystanki
Sorry.
E?
i mi za przystankiem przegub pierdolnął, przetwornica. Trzy bezpieczniki, wszystko przewala.
O ja.
I, I w tym korku spychanie do Placu Wolności godziny.
Dobra, te...
Teraz to na fejzie prze... Nie, nie przejdziemy na fazie.
Co ty? Oj, oj.
Nie ma bata.
Przeciśniemy się tu?
Tu się na pewno przeciśniemy.
Nie, tu. No. Matko. Dobra. Grunt, że już jesteśmy, tylko teraz na fazie trzeba czekać.
Dzisiaj masakra. Spadło pięć centymetrów śniegu i, i już Łódź stoi. Na YouTube'a będzie.
No.
Nie, to to wrzucę i nie obchodzi mnie, jakie będą komentarze.
Tylko weź pozdrowienia, wiesz, odpowiednie osoby pozdrów.
Wiem. Nagram całą trasę. Zużyję baterię, ale...
A to ty na kurczaki jedziesz jednak?
No, a na co ma jechać? Planowo ma jechać.
O, miło. Wiesz, że będziesz po dwudziestej. Ale jednak to chyba można.
Gdzie? Po dwudziestej nie będę, co ty? Szyk da, gdzie? Do, do zielonej to spokojnie.
Chyba że będą tam problemy.
No będziemy stali.
To najwyżej na Kozimy pojedziemy.
Gdzie będzie to jedzie?
Jak zwrotnicę pokażą, tak pojedziemy.
Fota, piętnastka, co, co nie? <laughs> Piętnastka na, nie wiem, Bratysławskiej.
Z tablicami tej...
Kurczaki oczywiście.
Kurczaki.
Dobrze, że nie mam jakichś pabianic dzisiaj, jutro.
O matko.
O matku.
Ale to jakbym tam się gdzieś zakopał, to już na noc bym został.
Coś tam nie masz tej, nie wyjedzie, tak jak szesnastka ostatnio, co w zeszłym roku tknęła. Trzy dni, trzy dni stała.
szesnaście.
Dopiero, dopiero ją odkopali.
Chyba w Wieżu, nie?
No, dopiero ją odkopali, po trzech dniach.
Łagiew, na Łagiewnickiej też przecież stali.
Trójka chyba tam się na Warszawskiej zatrzymała.
No przecież podobno połowa taboru nie wróciła w zeszłej zimy do wago, do zajezdni. Nie wejdą ci pierwszymi drzwiami. O, zaraz znowu korencja będzie.
No znowu się auta... W ogóle to powinien... W ogóle to po co autami wyjeżdżają? Widzą, że taka pogoda, a to nie, to będą jeździć, a później się dziwić, że M P K ma opóźnienia.
Może dzisiaj jest sobota, tramwaje.
Patrz, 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 patrz.
W, w poniedziałek będzie gorzej.
O matko.
Przecież ma nie padać.
We, do wtorku ma padać.
Do wtorku ma padać. We wtorek ma być gorzej jeszcze niż dziś. Najwyżej tramwaje nie pojeżdżą.
<laughs> No to, to wiesz. Na M P K straci, a nie zyska.
Ten na rowerze.
No już jest dobra, z dziesięć minut jesteś Rysiu w plecy.
O.
Na razie siedem.
No, na razie.
No to tamten ma dwadzieścia.
Eh.
No bo to jest sto piętnaście minut tramwaj.
Ja ci słuchaj te ścieżki muzyczne podstawić pod film.
Ja nagram tak jak teraz jest.
Dobra.
Wsadzę i co sobie będą mówić, to nawet nie. Jak już to wrzucę od nowa i tak w kółko.
No i nie, przejedzie, przejedzie, przejechał, ale my stoimy za to.
No stanie, bo na pewno musimy.
No tak, a nie. E, była dopiero, że faza się ten, że ten. E, że faza ten, e, już pozioma, pionowa się znów pokazała. No.
Dla tramwaju jest przecież. Takie jest w Łodzi komunikacja.
Dwa lata temu ja miałem tylko kółko do konstruktora, w ogóle z Łodzi jechałem.
Eee.
A ci, co mieli te zjazdy o północy, przed północą, to o trzeciej zjechali.
O kurde. Rysiu, to naprawdę dobrze, że było, nie było tak trzydziestego pierwszego. To trochę popadało śnieżku i było po problemie, prawda?
Przecież w ogóle pługopiaskarki tu nie jeździły, zobacz. No. Jedzie puszka.
Się będzie wlecz.
Wlecę, wlecze się nie jedzie.
Dzwonić, żeby odjech, żeby zjechała na bok.
Tak, wszystko dzwonić.
Tak, zjedzie w ludzi, w ludzi.
No i...
Zobacz. Widziałeś go?
Ja...
Jeśli kurwa.
No...
Jeszcze się zatrzyma.
Numer rejestracyjny, proszę bardzo.
Numer rejestracyjny i...
Nie udało mi się złapać. Za późno złapałem.
L W siedem A jeden cztery.
<laughs>
Trochę się odsuniesz, bo tu mnie... Jedynka przed nami. To co najmniej...
No to mamy pięknie.
No właśnie... No.
Pięknie się nam jedynka wpakowała.
Dobra, tam jest automat,
Właśnie automat. Więc pójdzie gorzej jakby czwór...
Ważne, że nie czwórka.
Właśnie! To samo miałem powiedzieć, bo tak to by była już lipa totalna. No.
<laughs> Do odwołania nie ma przejazdu. Super.
To najwy... Te dziewiątki co w Kansasie najwyżej na Lutowo pojadą i tam będą stały.
No cować będą na pewno na trójkącie.
To przecież... No parę składów pewnie.
To było wykrywanie twarzy na latarni?
Yy, chyba tak.
Znaczy, ten zielony kwadracik to jest wykrywanie twarzy, tak?
No.
No, jeszcze puszka.
Już się nie martwię, bo do, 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 do końca to już będę jechał za tą piętnastką, już nic nie będzie, żadna siódemka mi się nie, nie wpierdoli, więc nie będę ja nastawiał, tylko on.
No.
Jeszcze ten Passat pięć.
L E L A dziewięć cztery J H.
Nie, on jeszcze nic takiego złego nie zrobi. Jak zrobi, to mamy numery na przyszłość.
Światełko nie działa, proszę.
Eee.
Jedź.
I teraz się zatrzyma przy tym, my też staniemy, co nie? No już.
Do tarki trzeba to wysłać.
Tam, tarka wiertarka.
Prezesa. Tarki.
Weź się przesuniesz, bo ja chcę też tak postać.
Ja wiesz, ja się tak, ja jestem, patrzę tylko z kamery.
No. Na tramwaj ci wzięło ten.
Robert Wawczyk z nimi. No widzisz z kamery wszystko.
Właśnie.
Co my tam mamy z przodu? O!
No to dziękujemy.
Może tam już coś stoi, przestawia.
O, długo peskarka jedzie akurat.
Super, brawo.
No to stoimy. Dobra, no to...
Idziemy luknąć, co, o co chodzi.
Zaczyna się.
No to...
Idziemy zobaczyć, o co chodzi.
Pewnie coś na placu wolności już nie może nas.
No to robimy zdjęcia.
To już stoi przed nim coś. No. Dobra, idziemy zobaczyć, o co chodzi. Relacja jedynka.
Dziękujemy za trzymanie.
Lukamy, o co chodzi. I co jest przyczyną zatrzymania.
Ej, poczekajcie chwilę, ja do piętnastej wchodzę.
Czekaj, ja idę do przodu, żeby tylko sfilmować, o co chodzi.
Ej, poczekasz na tam, czy nie?
O kurwa. Huhu. Yy, Rafcio, posuń się ciutkę. Co? Idę powiedzieć Krysiowi, o co chodzi. Bo ja nie przejdę. Zatrzymanko.